Cześć, wyobraź sobie taki scenariusz. Jest stolarz z Niemiec, właściciel małego warsztatu z pięcioma pracownikami, eksportujący meble do Polski i do Niemiec. Zgłasza się do mnie z takim problemem. Codziennie robię analizę projektu mebli. Manualnie dobieram drewno, okładzinę i okucia. Tracę godziny, klienci czekają, błędy sporo mnie kosztują w skali roku. To jest realny ból dla warsztatów stolarskich nie tylko w Niemczech, ale także w Polsce. Czyli manualna analiza projektu mebli to strata czasu i pieniędzy. Dzisiaj pokażę Ci krok po kroku, jak analizuję takie problemy, jak buduję działające rozwiązanie w jeden dzień i zamieniam to w pełną współpracę. Zapraszam. Ten przypadek zaczął się od darmowej rozmowy strategicznej. Klient z Niemiec wysłał mi potem mailem link do swojej rozmowy z Gemini, która zaczęła się w maju 2025 roku. Tak jak widzicie tutaj na załączonej dokumentacji. Jak widzicie, dokumentacja została opublikowana i wysłana 2 października 2025 roku, czyli klient próbował podjąć się realizacji rozwiązania przez 5 miesięcy. Ja rozwiązałem ten problem przy pomocy AI w jeden dzień, ale o tym później. W skrócie wyglądało to tak. Chcę zbudować pełną aplikację dla stolarzy. Od uploadu projektu mebla przez rozpoznanie wymiarów i określenie elementów widocznych na projekcie celem kalkulacji materiałowej, czyli ilości i kosztów drewna, okleiny i okuć. Chciałbym, aby rozwiązanie było dwujęzyczne, zarówno dla rynku polskiego, jak i niemieckiego. Brzmi bardzo ambitnie, ale analiza ROI pokazuje 50 tysięcy euro oszczędności rocznie, więc projekt ma jak najbardziej sens. Oto mój krok numer jeden. Analizuję więc transkrypt rozmowy z LLM. Klient chciał kompleksową apkę, pełny skan, bazę dostawców, kalkulacje i integrację z dostawcami. Ale ja optymalizuję. Zamiast budowy od zera, skupiam się na szybkich zwycięstwach. Używam mojego zaawansowanego promptu do mapowania procesu, czyli pytam o aktualny proces as is, czyli jak jest teraz, ręczne foto, obliczenia w Excelu, błędy i 3 godziny na zlecenie. Proponuję to be, oznacza to proces jak będzie potem, czyli upload dokumentu do aplikacji, AI z Vision rozpoznaje projekt mebla, jego wymiary, ilość materiałów i przeprowadza automatycznie kalkulację materiałową. Mój priorytet to wysoki zwrot z inwestycji. Oszczędność czasu na manualnym doborze spada więc z 3 godzin na zlecenie do 15 sekund na zlecenie, plus redukcja błędów o 20%, czyli dodatkowo mniej zwrotów. Ponadto mamy także podwójny market. Prompt multijęzyczny w aplikacji, czyli demo pokazuje sugestie po polsku i po niemiecku. Przy okazji, mój prompt do mapowania procesów celem znalezienia szybkich zwycięstw jest do ściągnięcia w opisie filmu. Kopiujemy go, wklejamy do ChatGPT, Gemini'a bądź też Claude'a i postępujemy zgodnie z instrukcją. Teraz budowa prototypu. Zaczynam od mojego profesjonalnego promptu. Oto kluczowe jego elementy. Zakres funkcjonalny MVP, czyli podajemy tutaj import plików poprzez drag and drop, obliczenia, generowanie listy elementów, czyli boki, góra, dół, półki, tylna ściana z logiką dzielenia oraz obwodem okleinowania. Określamy materiał bazowy jako płytę 2800 na 2070 mm, dla korpusu i pleców. Jako wyniki chcemy dashboard z podsumowaniem arkuszy, oklein, listą ostrzeżeń i eksportem do pliku CSV. Określamy także stack technologiczny. Czas na demko naszej aplikacji. Wybieramy sobie przykład skomplikowanej trzyczęściowej szafy. Klikamy Start. Mija kilka sekund i mamy w dashboardzie pełne obliczenia. Możemy oczywiście całość eksportować do pliku CSV. W podsumowaniu obliczeń są wyniki dla mebla typu szafa trzyczęściowa o określonych wymiarach. W uwagach jest też informacja, że element typu plecy jest za duży dla płyty i został automatycznie podzielony. Mamy także płytę korpusową 18 mm 4 sztuki, płytę tylną 6 mm 2 sztuki, taśmę do krawędzi 30 metrów bieżących oraz inne elementy. A to są dodatkowe udoskonalenia, które zaproponowałem. Backend w n8n z wyzwalaczem Telegram i WhatsApp, czyli stolarz wrzuca zdjęcie projektu i dostaje sugestie z powrotem. Integracja z realną bazą dostawców, czyli aktualne ceny z API hurtowni polsko-niemieckiej oraz tryb głosowy, czyli opis projektu głosem dla szybkich zapytań. To są szybkie zwycięstwa, które podnoszą wartość tego rozwiązania do pełnej automatyzacji. Jeśli podobny manualny proces to także Twój ból, zacznij od mojej darmowej checklisty oraz promptu. Linki znajdziesz w opisie filmu. Po prostu oceń swoje procesy i zobacz, czy jesteś w strefie czerwonej. Jeśli chcesz podobne rozwiązanie jak to przedstawione w filmie, to umów darmową rozmowę 15 minut, kompletnie bez zobowiązań. Zdiagnozuję Twoje procesy i pokażę, jak w 2 tygodnie zautomatyzować Twój biznes. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!